Świątynia Wang zbudowana została pod koniec dwunastego wieku w południowej Norwegii. Za namową mieszkającego w Dreźnie norweskiego malarza Jana Christiana Dahla ten cenny zabytek architektury wikingów został zakupiony przez króla pruskiego Fryderyka Wilhelma czwartego. Król zrezygnował jednak z postawienia kościoła na wyspie Pawiej koło Berlina i zaczął szukać miejsca, w którym świątynia mogłaby służyć nabożeństwom. Dzięki zabiegom hrabiny Fryderyki von Reden z Bukowca wiosną tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku postanowiono przenieść kościółek w Karkonosze, aby mógł służyć ewangelikom mieszkającym w Karpaczu.